Cześć, cześć. Dzisiaj mini lekcja na temat rachunków. Rachunek. Co to jest rachunek? Rachunek to jest taka faktura. Rachunek. Każdy ma jakiś rachunek. Na przykład ja mam rachunek za wodę co miesiąc. W domu mam dzieci i mój rachunek za wodę jest chyba duży. Rachunek za prąd. Wasz rachunek za prąd jest duży czy mały? Mój rachunek za prąd jest duży. A rachunek za gaz? Jeśli macie ogrzewanie na gaz, to chyba wasz rachunek za gaz jest bardzo duży. W Polsce rachunki za gaz chyba są bardzo wysokie. Mój rachunek za telefon za to jest bardzo niski. Bardzo lubię moje rachunki za telefon. No dobrze, a rachunek za internet? Dzisiaj mieliśmy lekcję o rachunkach. Jeszcze raz. Rachunek za wodę, rachunek za prąd, rachunek za gaz, rachunek za telefon i rachunek za internet. Jaki jest wasz ulubiony rachunek? Dziękuję bardzo. To była krótka mini lekcja na temat rachunków. Miłego weekendu. Do usłyszenia.